Jesteśmy świeżo po spotkaniu autorskim w strefie kontynentów. I była rozmowa o reporterskim wypruwaniu flaków. To jest taki eufemizm, który polega na tym, że on opowiada o, mówi, on nazywa, nazywa rozmowę reporterską. To, co reporter musi zrobić z bohaterem, żeby on im opowiedział swoją historię. Brzmi na, na ucho fatalnie, ale reporterzy niestety między sobą, czy też stety, tak mówią, tak opowiadają. Bo chodzi o to, że po prostu musisz wydobyć z tego bohatera wszystko, co on ma do opowiedzenia i żeby ci, żeby ta historia, która jest jego, stała się także twoja. A potem, to jest najważniejsze, żeby się udało ją opisać i żeby ona się stała także własnością, e, własnością czytelników po prostu. I żeby historia nie była nigdy, żeby, żeby te historie, które do ciebie trafiają, nie były tylko twoje i twojego, bohater, twojego bohatera, ale także no, czytelników, także czytelników jakby kontynentów. Serdeczne dzięki.